Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli jeszcze mnie nie znacie, to ja jestem Somi i dzisiaj witam Was troszeczkę w takiej mm, niewyjściowej fryzurze, ponieważ będziemy testować, słuchajcie, mój nowy nabytek z Rossmanna, czyli odżywkę truskawkową. Tak, dlatego też jestem przed myciem włosów i za chwilę sobie to zrobimy. Natomiast najpierw przedstawię Wam główną gwiazdę tego odcinka, czyli naszą odżywkę. Jest to odżywka od onlybio, która ma nadawać włosom truskawkowo-różowy odcień. Naturalna wegańska formuła z olejkiem ze słodkich migdałów i awokado ma nam dać wibrujący odcień bez przesuszania. I słuchajcie, nie oszukujmy się, ja kupując tą odżywkę nie liczyłam, nie liczę na to, że moje włosy nagle będą koloru truskawkowego, różowego, czerwonego, czy jakiegokolwiek tam to miałoby nam to dać, ponieważ jak widzicie mam włosy ciemne, jest to ciemny brąz, prawdopodobnie nic w ogóle to nie złapie, natomiast chcę ją przetestować tak z ciekawości, ponieważ widziałam ją już i na TikTokach, i na YouTubie i dużo dziewczyn ją używa, więc ja jestem po prostu jej ciekawa, jak ona będzie się zachowywać na moich włosach, co z nimi zrobi i czy w ogóle um, cokolwiek złapie, bo może się zaskoczę i nagle będę miała jakąś różowo-czerwoną głowę, kto wie, ale raczej nie sądzę. Prędzej liczę, wiecie, na jakieś takie ocieplenie mojego koloru włosów, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. No chyba powinni dodać na opakowaniu, że raczej na jasnych włosach to się sprawdzi, a na brązach raczej nie bardzo, albo na czarnych włosach. Kiedy stosować odżywkę truskawkową, gdy włosy są szorstkie, pozbawione blasku, a Ty masz ochotę na zmianę odcienia włosów. Dzięki zawartości emolientów włosy stają się bardziej lśniące, miękkie i gładkie. To sprawdzimy. I ostatnie, jak pachnie soczysty zapach jagód, malin i truskawek. Okej, to myślę, że jak będziemy nakładać na włosy, sobie zbadamy. Jeżeli chodzi o sam sposób użycia, niewielką ilość produktu nałóż na wilgotne włosy, odciśnięte z nadmiaru wody, spłucz po kilku minutach, czyli na szczęście długo nie musimy jej trzymać. W ogóle jestem ciekawa, czy im dłużej się ją trzyma, tym, tym ten kolor na włosach będzie bardziej intensywny i jestem ciekawa, jak długo się utrzymuje. Na moich włosach wtedy nie, tego niestety nie sprawdzimy, bo są za ciemne. Ale jak ktoś z Was ma jasne i używał, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. A my sobie lecimy już z tematem. Ja teraz, słuchajcie, pójdę sobie umyć głowę i przyjdę do Was z mokrymi włosami. Będziemy sobie tą odżywkę nakładać. Proszę się przyjrzeć uważnie moim włosom teraz, jak one wyglądają, jaki mają kolor, jak się zachowują i za chwilę będziemy wszystko wiedzieć, czy to w ogóle cokolwiek działa i zmienia. Dobra, kochani, umyte, za chwilę będziemy nakładać odżywkę, trochę mi się z nich leje, no bo muszą być dosyć mokre. Trochę utrudnia mi to to, że muszę robić to tutaj, a nie w łazience, ale mam tak małą łazienkę, że nawet ja się tam ledwo mieszczę, a co dopiero jeszcze wy ze mną, w sensie kamera ze mną, ale to Wam może kiedyś pokażę, jak będziecie chcieli jakiś house tour czy coś, to sobie zrobimy, piszcie w komentarzu. Ja już sobie zabezpieczyłam kanapę, żeby jej nie uwalić, no i dlatego też mam dzisiaj ciemną koszulkę, żeby tego nie było widać, bo ta odżywka, z tego co kojarzę, słuchajcie, ma bardzo, no taki farbujący mm, kolor, gdzie ona jest taka bardzo różowiutka, więc wszystko tutaj pozabezpieczałam i bierzemy się do roboty. Na szczęście po covidzie mam niezły zapas rękawiczek, więc przynajmniej rąk sobie nie ufarbuję. Zobaczcie, odżywka ma taki kolor.
Mega intensywny. Chciałam powąchać i już się uwaliłam. No! Będę musiała używać różu na nos. Jeżeli chodzi o zapach, to faktycznie jest taki malinowo-truskawkowy. Trochę mi się kojarzy z jakąś mambą, taki, taki dosyć, nie wiem, ładny, mi się generalnie podoba. No i słuchajcie, przede wszystkim nie wiem, ile tego nakładać i na jaką długość włosa to nakładać. Ale nałożę tego sporo, żeby jakiś efekt był. Pod wanną byłoby to zdecydowanie <laughs> lepiej. Wiecie co, pójdę z tym jednak do łazienki, nałożę sobie to i zaraz do Was po prostu wrócę. Tadam! Nałożone, słuchajcie, i teraz mam też całą skórę głowy w tym, więc nie wiem, spróbuję sobie to troszeczkę zmyć i powiem Wam, że moja wanna teraz wygląda, jakbym kogoś w niej zamordowała, na przykład jakiegoś buraka. Tak było. Jest cała różowa. Kolejnym problemem jest nakładanie tego. Ja totalnie nie mam zielonego pojęcia, czy nałożyłam to równomiernie, czy powinnam to nakładać na skórę głowy, czy tylko na końcówki, ale wydaje mi się logiczne, że na całe włosy, jeżeli ma to cokolwiek robić z naszym kolorem włosów, no to wydaje mi się, że powinno być to zrobione w, w miarę równomiernie i na całej głowie. Natomiast nie jest to farba, więc nie zamierzam się tym przejmować. Moje włosy raczej nie zostaną zafarbowane tym czymś. Natomiast, no, jeżeli byście mieli na przykład jasne włosy, jakiś jasny blond i nałożyli tą odżywkę, to wydaje mi się, że można byłoby sobie narobić takich plam. Wiecie, że to tak byłoby nierównomiernie rozłożone i to byłoby widać. Natomiast nie wiem, bo nie mam blond włosów, tak mi się po prostu wydaje, teoretycznie. No a w międzyczasie, żeby nam się nie nudziło, to zrobię Wam haul z siaty z Rossmanna. Pokażę Wam, co jeszcze oprócz tej truskawkowej odżywki kupiłam. I kupiłam jeszcze stylizator, słuchajcie, proteinowy do włosów, więc nim też będziemy próbowali wydobyć z moich włosów jakieś loki, skręty i tak dalej. Więc to będzie fajna sprawa również na kolejne odcinki. Kupiłam taki czaderski pędzel, który oczywiście już wyjęłam. To są w ogóle moje ulubione pędzle. One są bardzo tanie, są w Rossmannie, bardzo często są w promce, można je kupić za, nie wiem, od sześciu do dziesięciu złotych. To są te mm, For Your Beauty. I one naprawdę świetnie mi się sprawdzają, więc teraz sobie kupiłam ten duży taki do pudru, natomiast mam bardzo dużo tych malutkich takich do rozblendowywania cieni i naprawdę mi się świetnie sprawdzają i są tanie, więc ja je bardzo lubię. A! Szampon kupiłam jeszcze, ten, który Wam pokazywałam w ulubieńcach i w denku, no to sobie dokupiłam drugi. I słuchajcie, to też będzie do odcinka, kupiłam dwie pasty do zębów, takie wybielające, z nich też będzie test na kanale, więc się nie mogę doczekać. Um, On Care i to są pasty wybielające. Jedna jest z... Um, Boże, jak to się nazywa? Ten, o ten, ten, jak to się nazywa? Jak to się na polski nazywa? Smoczy owoc? No smoczy owoc chyba. Dobra, smoczy owoc, a ta druga jest z miętą i węglem, nie wiem. Będziemy je testować, zobaczymy, jak się będą sprawdzać.
I kupiłam jeszcze dwie fajne gąbeczki, bo gąbeczek nigdy za wiele, moje niektóre się już rozpadają, więc trzeba dwie kolejne, słuchajcie, do kompletu dorzucić. Jedna jest taka fajna pomarańczowa, a druga, nie wiem, taka fioletowo-niebieska, lila, coś tam. Fajne są, w ogóle śmieszne są te obrazki, chociaż one tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia przy tych gąbeczkach, ale zawsze mi się podobają, są takie urocze i cute. No i to tyle moich zakupów z Rossmanna. Byłam jeszcze w Pepco, ale o Pepco to już w ogóle będzie osobny odcinek. Jeżeli już wleciał, to Wam podlinkuję go w karcie u góry i wbijcie zobaczyć, co tam fajnego w Pepco jest nowego. A tym samym, słuchajcie, minęła nam właśnie piąta minuta i śmigam to zmyć głowy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, zmyte i na mokrych włosach to powiem Wam, że no na razie totalnie nic za bardzo nie widać, żeby tutaj coś się nie wiadomo jakiego zadziało. Jedynie zadziało się na mojej głowie, bo moja głowa jest cała różowa, w sensie moja skóra głowy. No dobra, i teraz plan jest taki, że te włosy sobie wysuszę i wyprostuję, tak jak miałam przed myciem głowy, żebyśmy mogli zobaczyć różnicę, jeżeli taka różnica będzie. Natomiast jeżeli chodzi o samą odżywkę, to powiem Wam, że ten zapach odżywki utrzymuje się dalej do tej pory na moich włosach, bardzo go wyraźnie czuję, jest naprawdę bardzo ładny. I w ogóle przy spłukiwaniu tych włosów to miałam takie super odczucie, że te włosy są takie mięciutkie i takie bardzo... Um, kurczę, jakby były takie powleczone takim żelem, wiecie o co chodzi, że były takie śliskie, że totalnie były gładkie, jak taka tafla. Nie no, niesamowite. Po żadnej innej odżywce chyba nie miałam aż takiego efektu. Druga rzecz, myłam je, dopóki woda nie zaczęła robić się z powrotem przezroczysta, bo ten różowy kolor to płynął ciągle, normalnie ciągle i ciągle i ciągle, ale myłam je do tego czasu, aż się taka zrobiła i myłam je chłodną wodą, żeby to jakoś super nie wypłukać. Powiem Wam, że chyba widzę przebłyski takiego różu, czerwieni? Nie wiem, nie jestem pewna. Dobra, lecę to, słuchajcie, wysuszyć, a potem wyprostować i do Was wracam. No i jestem i słuchajcie, powiem Wam, że różnicy w tym bynajmniej świetle nie widzę prawie żadnej. Nie wiem, czy Wy cokolwiek będziecie widzieć w kamerze, natomiast w takim świetle cieplejszym, jak byłam w łazience, gdzie suszyłam głowę i prostowałam sobie te włosy, faktycznie na niej widać taki lekko czerwonawo-bordowy błysk i one faktycznie wydają się cieplejsze, natomiast w tym świetle nie wiem, może trochę, może delikatnie, nie mam zielonego pojęcia. Myślę, że najlepiej ten efekt byłoby widać w świetle dziennym, świetle słonecznym. Wtedy takie ciepłe promienie by już w ogóle to podbijały i myślę, że wtedy byłoby super. Dobra, teraz inaczej światło pada, ale zobaczcie przy świetle cieplejszym z żyrandola, jak to wygląda. Widzicie, w takim cieplejszym świetle faktycznie widać, że te włosy mają taki poblask.
Ale w tym takim chłodnym bardzo z lampy totalnie nic. Nie wiem, mam takie mieszane uczucia. Raz mi się, słuchajcie, wydaje, że coś mi się mojtnie takim refleksem właśnie mm, trochę cieplejszym, a za chwilę, że nic totalnie nie złapało. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale w każdym razie na pewno ta odżywka jest fajna pod tym względem, że po pierwsze przepięknie pachnie. Jeżeli ktoś tylko lubi taki zapach, to pachnie przepięknie, do tej pory ją czuję, a po drugie włosy są po niej mięciusieńkie, naprawdę. Jak je suszyłam i prostowałam, to czuję, jakie one są w dotyku fajne. Więc gdyby ta odżywka była nie w wersji koloryzującej, bo nie chce mi się normalnie na co dzień jej używać i paćkać się tym i całej wanny i wszystkiego dookoła i, i, i pilnować, żeby nie ubrudzić sobie skóry, bo mi się zaraz pofarbuje, to byłaby super. A tak to się trochę trzeba namęczyć. Zobaczcie, mam tu jakieś plamy na czole teraz po tej odżywce. Postanowiłam Wam się dograć troszeczkę z przyszłości, bo jestem w trakcie właśnie montowania tego odcinka i nie byłabym sobą, gdybym Wam nie dopowiedziała kilku rzeczy, bo pierwsze moje wrażenie było takie, samo, sami widzieliście w tym odcinku, takie bardzo niezdecydowane. A dzisiaj postanowiłam tej odżywce dać drugą szansę, użyć sobie jej jeszcze raz i słuchajcie, sprawuje się może nie tyle dużo lepiej, co moje podejście troszeczkę się zmieniło. W sensie, zobaczcie, na przykład dzisiaj myłam nią głowę dosłownie przed chwilą i już różowych śladów nie mam, to znaczy wypłukałam ją dużo lepiej, dużo lepiej mi się z nią pracowało. Nie wiem, czy odcień się zmienił, prawdopodobnie nie, natomiast moje włosy są po, po niej bardzo mięciutkie, pachnące i postanowiłam umyć sobie nią głowę dzisiaj bez nakładania rękawiczek i było mi, słuchajcie, zdecydowanie lepiej i powiem Wam, że nie musicie mieć do tego rękawiczek. Ja troszeczkę się przeraziłam w tym teście chyba tym kolorem i stwierdziłam, że wezmę rękawiczki, bo bałam się, że to będzie farbować, a to nie farbuje zupełnie, słuchajcie. Jak myjecie sobie głowę, nakładacie to na ręce i w ogóle i zaraz spłuczecie, to totalnie nie ma śladu nic. Nawet dla testu sobie nałożyłam, chyba z pięć minut trzymałam to na ręku i nie wiem, zmyłam to normalnie mydłem. Jeżeli jest jakiś śladzik, to może dlatego tylko, że nie tarłam jakoś super mocno. Po prostu chcę obalić tą teorię, w której mówiłam wcześniej, że gdyby ona nie była kolorowa, to nie byłaby tak upierdliwa w użytkowaniu, nic by nie farbowała i tak dalej, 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 bo ona nie farbuje, więc sobie trochę przegięłaś. Wiem, że się trochę zasugerowałaś tym różowym kolorem. Nakładam ją na spokojnie, nawet na całą długość, w ogóle nie są obciążone. Nie, generalnie jest naprawdę bardzo fajna i mogę z całą pewnością stwierdzić, że wykończę to opakowanie, bo super mi się używa, więc nie słuchajcie tej Somi jęczuchy z tego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, czy Wy cokolwiek widzicie, czy podoba Wam się taki efekt, czy Wam się nie podoba. Jeżeli jesteście blondynami, blondynkami, to możecie mm, dać mi znać, czy testowaliście. Jeżeli nie, to przetestujcie, podeślijcie mi zdjęcia na priv na Instagramie, bo jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać przy włosach blond. Tak to wygląda z tyłu.
No i tyle, moi kochani. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Generalnie jestem zadowolona, bo tak naprawdę ja tej odżywki nie kupowałam z myślą o tym, że ufarbuję sobie włosy i będę miała nagle, nie wiem, czerwone czy tam różowe włosy, tylko po prostu chciałam z ciekawości ją przetestować i ogólnie powiem Wam, że jestem zadowolona, bo naprawdę włosy są fajne w dotyku, ładnie to wszystko pachnie. Już Wam to mówię po raz setny, no ale tak, słuchajcie, jest. Idę się podomywać z tych wszystkich resztek, bo muszę jeszcze nagrać Wam haul zakupowy z Pepco. Życzę Wam miłego dzionka lub wieczorku i do zobaczenia w kolejnym fascynującym odcinku. Bye! Ale pachną. O Jezu, jaki piękny zapach.